For 500 years, the Calradian Empire dominated the continent. Its armies scattered foes before them. The strongholds of proud tribes crumbled beneath its engines of war.
O, dawajcie, dogońcie ich. No i chyba są szybsi. Ile oni mają? 2,6, a mamy 2,5. Oni są szybsi. Ale może się przy zamku zatrzymają. O kurwa. Oj, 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 oj. Ale wyczekali to, ale to wyczekali. Dobra, lecimy, czekajcie, tylko się napiję. Atak. No trudno, najwyżej padniemy, nie? No jeju, zdarza się. Dobra, teraz tak. Nasz plan to zmiażdżyć ich atakiem kawalerii, po czym dokończyć dzieła drugim natarciem. O kurde, no dobra. Czemu ja nic nie mogę? No dobra, no skoro tak, to tak. No mam pół życia niestety. Ile ich tam w ogóle jest? Trochę ich tam jest. No kurwa, bez kitu sama kawaleria, ty, dobre. Dobre, ej, podoba mi się. Może faktycznie jest jeszcze szansa, żeby to wygrać. Bo mówię, ja się nie będę pchał na pierwszy front, bo dostanę zaraz, że jak brzydko powiem, w pierdol. No nie, no tu mają przecież ten. No oni to powinni wjechać w nich, a nie się tak bawi. O kurwa, już strzelają. O, wow, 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 już dostaję, kurwa. Patrz, że ich pchamy. Nie, mi się wydaje, że dostajemy w dupę i to porządnie. No, już patrzcie, ile armii nam poszło. Ujujuj. Teraz jest plan dostać w defensywie. Jesteś, kurde... A oni są durni. Te boty są głupie. No nie, no dobra, no coś tam robimy, ale my już mamy pół armii rozpieprzonej. Oni jeszcze nie. Dobra. Nie jest zbyt ciekawe. O, chociaż jest wyrównana walka, ale nie jest ciekawe.
Kurwa, ja tu sam zostałem. Musimy się cofać, dobra. Jak to wygląda w ogóle? Oni mają 3... O kurwa, trzeba, bo mnie uderzył. 330, a mamy z 200. Skąd oni w ogóle mają w armii tych jazdy na wielbłąda? O kurwa, dobra, nie, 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 ja się nie pcham. Poczekamy, zobaczymy, co się wydarzy. Może jakoś się to odwróci. No nie chcę na sam koniec troszeczkę życia sobie zostawić. O, z tą armią podjedziemy kawałek. O, tu jest ziomek, ja go nawet nie widziałem, co jest? Kurwa, za daleko byłem. No. Dobra, leży. Wow, teraz oni kawalerią wyjechali, tak? No kurwa, powiem wam, nie jest ciekawe. Jest bardzo źle. Oni powinni to inaczej zrobić. Kurde, no. Przewalimy tą bitwę. Ja już to widzę, bo... Kurwa, nawet tu nie podjeżdżam, bo... Szkoda mi życia. No ta piechota, żeby ci łucznicy z daleka strzelali, to troszeczkę by to dało, nie? Ale oni zrobili atak i poszli spać. Ja nie mogę nawet dowodzić. No, oni mają już 450 jednostek, mamy tylko niecałe 300, nie? Oj, ciężko, ciężko będzie. Dobra, jest tutaj jakiś konnica. Spróbuję mu trzasnąć. Kurwa, w konia trafiłem. Dobra, leży chłop. Dobra, leży. Dobrze. No co ja mogę zrobić? No, będę jeździł, no. Dobijał jakiś tam niedobytków. Zawsze trochę stratin narobimy, no co? Dobra, leży kolejny.
Bo myślałem, że to nie jest nasz. No dobra, zjeżdżaj. O kurwa, ile tu jest. Dobra. Ja pierdolę, nie ma szans. Nie. No, strzelajcie w nich, łucznicy, kurwa. Ja pierdolę. Ja już nie mam życia. Nie ma szans, przewaliliśmy tą bitwę. No trudno się mówi, nie? Kogoś chyba zabiłem nawet. Teraz. Kolejnego chyba zabiłem. No, dobrze jest nawet. A! Dobra, leży kolejny. Ciężko, kurwa ciężko. Ile oni jeszcze armii mają, a nam grupka tylko została. O nie, jeszcze idą jacyś niedobitki, kurwa. O, było blisko, myślałem, że strzelą we mnie, a to byłby... O, o! Dobra, zmieniamy pozycję. Kurwa, jeszcze konnice mają. O, ale nie, już jest po naszej armii. Ile oni mają? 400, 200, no. Ale myślę, że dużo im strat narobiliśmy, bo... Dobra, leży. Ale tu już jakieś takie niskopoziomowe rekruci są. Tam nie podjeżdżam. Dobra. Dostał? Spadł! Nie żyje. Ha! A, w tarczę.
Dobra, oj, nie spadł. Macie plan stworzyć linię defensywną. Z czego? Z czego wy tą linię chcecie tworzyć? Z trupów? <laughs> O kurde, nie no. Kicha jest, nie? Linię defensywną chcą stworzyć. Jak mieliście łuczników, trzeba było robić linię defensywną. I robić i tłuc ich na wyniszczenie, a nie tak jak teraz. Nie macie czym i... O kurwa, było blisko, żebym oberwał. Dobra, padł. O, i nasz też padł. No. Oni uciekają, oni chcą ich do ataku wysłać. Kurwa, jak mi dobrze idzie to zrzucanie, pan. No gdzie uciekasz, chłopie? Walcz, kurwa. Kurwa, taka grupka armii. I to wszyscy już uciekają? Ajajajajaj. Ale idą. Palimy im po konnicy. Najlepiej, bo konnica jest... Dobra, omijamy tą główną grupę i tłuczemy po małych jakiś, nie? A, padłem. Myślałem, że jeszcze jednego ubijemy. Ile w ogóle mi wyszło? O, dobra, nie. Zobaczmy tablicę wyników. Gras. No 23 tam ubiłem. No to nie jest źle, nie? Ale dużo straciłem ludzi. No i to będzie największy, kurde, problem, nie? No przyspieszmy, zobaczmy. Ale raczej chyba koniec. Ale i tak dużo żeśmy ubili. No, niestety. Ale teraz tak, broń jednoręczna. Dobra, to teraz tak. Szybki co jest ma chyba jednoręczną, większe nadawane obrażenie. Dobra, nie, to dajmy. I teraz tak, jazda na koniu. Dobra, bierzemy to, bo ja nie będę strzelał z łuku. I teraz tak, 2% premii do prędkości ruchu po stepach i równinach. 10% premii do zasięgu wzroku na stepach.
Częściej będziemy miasta raczej odwiedzać, nie? Chociaż nie, kurde. Zależy. Bo jak będziemy wojsko zbierać, chyba do wsi wezmę. Ta, chyba wieś, bo chociaż... No tak, wieś, bo później będę miał... A kurde. No nie wiem. Dobra, bierzemy wsi. Taktyka. <clears throat> Dobra, to weźmiemy. Może kiedyś się przyda. I teraz tak, ja jestem kawaleria. Ale i nie wiem, po co mi to, jak ja i tak tego nie używam. Dobra, teraz tak, potrzebowałbym... Szczerze mówiąc, najlepiej byłoby mi w tym momencie rzucić się na chyba zwiady. Chociaż ja wiem. Handel, o. Czy mi się uda coś z handlem ogarnąć? No kurde, powiem wam, kicha jest, nie? Ej, <laughs> idź stąd, bo ci zrobią jesień z dupy. Aha. Dyplomacja. Mamy teraz większą siłę niby. I straty im dość duże zrobili, chociaż oni też tam duże straty. Kurde, myśmy taką dużą armię dość stracili, nie ma co ukrywać, nie? Ale zamki, że się im dwa przejęli chociaż. Dobra, to mogę od... O, chyba atakują. Te dużo stracą ty. Ile oni tego wojska tam zostawili? To jest dobre pytanie. No było przez chwilę. 63 obrońców, co jest? Ty. Co się tutaj dzieje? Ulu ich stłukli. O kurde. 12% życia.
Po wielu bolesnych dniach niewoli trzymasz nagle po pozycji na jednego z twoich za 2000 z twoich okropności. Postanawiasz? A. Podrobię sobie na was później. O kurwa, gonią mnie. Kurwa, gdzieś mi na środku tego zostawili wypiździowa.
Halt there. So, tell me who I fight.
<laughs> To chyba nie ja powinienem się poddać, ej. Dobra, atakujemy. No kurwa, no co zrobię? No nic nie zrobię, no kurde. Wypuścili mnie, ale mnie w chuja zrobili. Od na dwa koła mnie wyruchali. Myślałem, że ktoś będzie szedł z odsieczą, a to chuj. Ja nie mam życia nawet, kurwa. O człowieku. Wow, kurwa, już od razu. Gdzie jest nim? Konnicy oni mają w ogóle. Dobra, idziemy tu w dół. Pyk. Robimy nawrotę. O kurwa, wszystko ten. Oni wszystko blokują, mają tarczę. To jest trochę słabe. O. Kurwa, tarcza znowu, nie? Dobra. Oj chuj. Dobra, koniec. Kurwa, oni mnie pchają. Ja myślałem, że te... Kurwa. <laughs> Nawet nikomu nic nie zrobiłem. Ale chamstwo. No trudno, dobra, nie, lecimy, bo... Kurde, no pchali mnie na 2000, nie? Znowu mnie w głąb ciągnął. Teraz nie przyjmujemy. W dupie to mam. Szkoda pieniędzy. Teoretycznie powinienem się poddać. Ale... No czemu nie idziecie?
Jak oni szybciej ode mnie biegają, no kurwa, to co ja mogę? Ty, może mi się teraz uda? Tylko że kurwa tak. Bo musiał sobie jakichś rekrutów wziąć. Że na razie takich wezmę. Żeby mnie żadne zbiry nie napadły. O, i od razu szybciej biegnę. Dobra, zaraz ich wyrzucę, bo to jakieś gówno nie wojsko jest. Ale to jest dobre, nie? Wrogiego pana se przyjęli. Teraz tak, ja ich wywalam. Może tak troszeczkę marnowanie pieniędzy. Ale mogli tam być, o właśnie, jak tutaj mieli tych. Werbuj żołnierzy. Werbuj wszystkich. No kurde, no trochę kicha, że tak mi zabrali całe wojsko. O. Werbuj żołnierzy. Bo mam żarcie jeszcze. Co oni mi zabrali? To jest dobre pytanie. Pewnie trochę koni. Tak, koni mi trochę zabrali. No tak jest chyba dobrze. Robię sobie to na mięso. <clears throat> Rekrut, dobra, będzie ciekawe. No ja wiem, no powiem wam, że no troszeczkę szkoda, że mi się ta armia rozsypała. Szkoda, nie szkoda, no kurde. Ładnie to wyglądało, nie? <laughs> O, bardzo ładnie to wyglądało. <clears throat> Jorgi zbiera armię. Werbuj żołnierze. Myślałem, że jak przyjdą, to coś będą mieli. Dobra. O, tu w miastach też przecież mogę werbować, zapomniałem o tym. Idziemy do karczmy. Nie ma nikogo, dobra, trudno. Gdzie ja znajdę swoich ludzi? Ja mogę to jakoś sprawdzić. Tyjal, Omor i Andur. Tyjal. Gdzie jest Tyjal? O kurde. Omor. Dobra, jeden jest tutaj. Omor i zamek Utelim jakiś tam.
I co to za jakiś typek jest? My z Batanie, nie mamy z Wlandią chyba wojnę, nie? Ta. No dobra. To lecimy sobie tak, tutaj. Dobra, mamy fulla. Tylko jak ja mam fulla, to teraz trochę dupy, <laughs> bo nie pomyślałem, że jeszcze muszę mieć miejsce na moich ludzi. <clears throat> Bo wiem, że przybywa, tylko tu przyszedłem, kurczę. Karczma. Wejdź do grupy. Handel. Takie żarcie kupiło. Dobra, masło. <clears throat> Mięso weźmiemy tak, żeby 10. Ser mamy? Nie mamy. To weźmiemy. I weźmiemy jeszcze sobie... A. Patrz, na poprawę humoru. Przekroczono wielkość grupy. No to kurde, wiem. Dobra. Omor. Do twierdzy. Najgorszych jakiś tam. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, to jeszcze ten zamek. Kurde, gdzie ten zamek jest? Nie wiem. Dobra, idziemy tutaj na razie. O. Tęgi obrońca będę brał, bo morale, to może tak nie będę uciekać, nie? Teoretycznie mógłbym, żeby zwiększyć jakby limit ludzi. Raczej po pierwsze i limit ludzi. O. Żeby więcej pieniędzy zarabiać, mógłbym jeszcze kogoś dać jako kogoś, kto by mógł prowadzić armię. Ale nie mogę, bo <laughs> za niski poziom. A chodzi o grupę, więc czekamy, zobaczymy. Ale nie wiem, bo to też wydatki są kolejne. Szczerze mówiąc. Pierwsze dwa zamki udało się podbić, <laughs> ale niestety... O, coś tu się stało. O, oczywiście.
Sawanę zawsze. Każde pieniądze na nią będziemy wykładać. Dobra, i teraz pytanie. Kurde, mam nadzieję, że z tobą wszystko w porządku. <laughs> Dobra, i teraz tak. W grupie i w pobliżu... Aha, bo to jest ziomek, który ten. Dobra, nieważne. To trzeba odpocząć. Albo inaczej, poczekajcie. Na ten moment zakończymy pierwszy taki typowy odcinek. I ja sobie będę kontynuował grę, żeby nagrać od razu drugi. To mieli mniej więcej w czasie. No, także dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.